Dobry wieczór. Zanim znajdziemy się nad Łękawką, to taki mały wstępniak, bo Włodek z kanału Along Pomorze chciał, żebym pokazał troszeczkę mojej pracy i żebym poopowiadał troszkę tego, co maszynista widzi przed sobą. To, co czyta przed sobą, wiecie o co chodzi. Bo dla was to są takie zwykłe jakieś blaszki, coś tam, a dla mnie to są konkretne informacje. No i tu na słupach widzicie na przykład takie sześćdziesiąt sześć dziewięć na przykład. O, to to są słupki hektometryczne. sześćdziesiąt siedem zero, czyli sześćdziesiąty siódmy kilometr yy, linii kolejowej, liczony od jej początku. Tutaj to pomarańczowe to jest wskaźnik informujący o zbliżaniu się do tarczy ostrzegawczej przejazdowej, a tu mamy wskaźnik W sześć B. Musimy dać sygnał baczność. Tu mamy tarczę ostrzegawczą przejazdową we-, ze wskaźnikiem W jeden. Ona jest na biało, informuje mnie, że na przejeździe jest wszystko ok, że samochody są informowane. Ta blacha tu po prawej to jest wskaźnik mówiący, że zbliżam się do przystanku osobowego, a dokładnie, że w drodze hamowania jest przystanek osobowy. Widzicie, oczami to wszystko czytam, ale żeby gębą to przeczytać, to one za szybko uciekają, nie? Widzicie, mózg szybciej jednak to przetwarza. Tutaj ten wskaźnik, nie będę mówił symbolami, bo nie pamiętam symboli. To jest dla roboczych pociągów. Zamknąć pług, zamknąć ostrza pługów odśnieżnych, coś tam, coś tam. To mnie nie dotyczy. No i tutaj mamy przystanek, widzicie? W drodze hamowania był przystanek. No i jest, wskaźnik stał. Trzeba się zatrzymać. A taka przyjemna praca, nie? Zawsze to etat. <laughs> Tutaj macie trzy wskaźniki. W cztery zatrzymania czoła pociągu, wskaźnik W sześć B, trzeba dać sygnał baczność i wskaźnik zbliżania się konkretnie do tarczy ostrzegawczej, do semafora wjazdowego. To już wychodzi ze znajomości linii kolejowej, ze znajomości szlaku. Dajemy sygnał baczność. Tutaj mamy ostatni wskaźnik, były trzy, mogą być maksymalnie trzy. To oznacza, że co sto metrów jest ustawiony wskaźnik. No i w skrócie trzysta metrów było do tarczy ostrzegawczej. To pomaga przy mgłach, wiecie, w złych warunkach atmosferycznych. Ta trójeczka to jest y, zwolnienie stałe z y, dodatku do rozkładu jazdy W O S U, wykaz ostrzeżeń stałych. Jest zwolnienie do trzydziestu, no to musimy zwolnić. Tu semafor na pomarańczowo, czyli że wjazd jest podany.
Prędkość maksymalna, jedziemy na prosto. Znowu W sześć B. Tu mamy szósteczkę, czyli że prędkość będzie tu znowu szlakowa. To też wychodzi z, ze znajomości szlaku. Będzie sześćdziesiąt na godzinę maksymalna. Widzicie, tutaj teraz mamy tak zwane sierżanty. One są akurat źle ustawione, ale P L-ki to nie interesuje. Przez ten most musimy przejechać trzydzieści na godzinę. I jak nam dupka zejdzie z tej trzydziestki, o, ja to na kamerze widzę, jedziemy dalej, mamy W sześć B i W sześć B i zamknąć ostrza, to tam dla roboczych. Chodzi o to, żeby na przejazdach e, plasery inne tam wiedziały, że są płyty. No i teraz wjeżdżamy w stację kolejową, wyjazd na stój i na razie tyle. <laughs> Nie będę was zanudzał. Tak widzicie wygląda moja praca, tak się czyta sygnalizatory i wskaźniki. Także szybki przeskok nad Łękawkę. Dzień dobry moi kochani, jest Artur,
Hejka, siemka.
jest rura, czyli miejsce, w którym skończyliśmy. No to co? To łowimy, nie? Dawno nie byłem z magnetyczką na połowach. Dlatego chyba muszę przypomnieć wam, jak ona wygląda. No właśnie tak. Orzeł został w domu tym razem. No to co? Do pierwszego fanta. Tu pan ostrzega przed niewybuchami. To mam nadzieję, że je właśnie nie ciągnę, bo mam mega przyłapanie. Kurczę, mamy bez szpadla, no. Co jest? Na razie są pręciki. O! Jest to coś. Dobry kotlet.
No i tak, hejka, co tam masz?
Idzie. Idzie, patrz jaka ruła.
O, ruła, taka ruła. <laughs> Pozdrawiamy Kubę.
Kur. Tak jest, Kubę pozdrawiamy.
No i tak to właśnie wygląda.
Ruła wyszła, ale dalej są przyłapania. O, co to jest? Nie mam pojęcia. Daleko nie uszedłem. Jest znowu przyłapanko. A raczej było. E, jest, proszę. Takie pokryweiro.
Zawsze.
O, proszę.
A to też tam wyciągam, tematy.
Uchwyt od rynny. Wyszło. Garnek, pan jak nic. Chodź. Powolutku, o, czerwony, piękny. A w środku? O, bez dna. W środku mamy flaszeczkę.
Jakieś szkieła. O, i garnek do wiadra.
No, fajnie, grubo.
O, proszę.
Kolejne. Złoty.
Myślałem, że skarpetkę znalazłem, ale nie to. Patrz jaka baryłka, co to jest?
No, baryłka.
Baryłka ropy. I rękawiczka.
Tutaj co?
Uuu! Padła, chodź tu.
Mówimy dalej.
Coś jakby szło. O. O, popatrz. Całkiem ładna blacha.
Zbroja. Te suspensorium od, od, od rycerza.
Ciekawe z czego to. Jeszcze coś. Jeszcze coś jest. Jeszcze coś. Idzie? Ciężkie. Idzie. O! Szczątki roweru. Roweru, rowera, jak zwał, tak zwał. Jak mi się odmieni, tak będzie. No i znowu mamy jakieś przyłapanko. Coś tam bombluje. Idzie. O! Artek, z czego to?
No, z tego z malucha wkład snoszanie.
O, maluch, wiadomo. Pozdrawiam Marka Czaję, oczywiście. Szpeca od maluchów. Nie wiem, co to. Artek wyjął jakąś kratkę. <laughs>
Resztki latki może chyba.
Coś tam bombluje. Coś tam bombluje. Rozruszamy to i wyciągamy. Popatrz, Artur. Czy ty to widzisz?
Ja pierdzielę. Co żeś tutaj trafił? Jakaś pompa, nie? Ale ino miedziuchy na, na tej cewce. Ja pierdzielę. Super.
<laughs> Łękawka żywi i ubiera.
A gdzie to będziesz? Patyki. O.
Idzie? Idzie, ja mam głośnik.
Głośno. Będzie głośno.
Pewnie od malucha.
A no.
O, rułka.
Pręcik.
Ja już mam wiadro, widzicie, prawie pełne. O, a tu jakie mam chycenie. Piękne. No, tylko czy wyjdzie? Czy trzeba pomóc? Nie. Puściło. Idzie. Ruła. Dobra ruła nie jest zła.
Co to jest? Ach, obręcz.
Artek takiego ringa. A ja tutaj mam jakiegoś potwora. O, bąble idą. Trzeba to rozruszać. I góra. Hoppa, uwaga. Uwaga. Uwaga, idzie. O, łopata.
<laughs>
O, ja też mam swojego ringa. No i tak, kochani, wracam po wiadro, bo mam już jedno pełne. Opieram się tyczką i jest jakiś kotlecik. O, o! Pyszny kątowniczek. No to nic, dalej opieram się tyczką i wracam po wiadro. O, widzicie? Puściło. Puściło, czy to gałąź? Nie no, idzie coś. Jakby coś szło. Węża wyjąłem. Boa. Czy może być piękniej, powiedzcie mi. Pierwiosnki śpiewają. Tam co prawda jakaś szlifiera jedzie, no ale ślicznie jest. Coś idzie, ja tu z panem przemiłym rozmawiam. Tu mi się coś... O, dziękujemy. <laughs> Co to jest? Nie wiem. Jest jakiś niemrawy sygnał. Garnek. Już czuję, że tam jest emalia. No, chociaż. O, proszę. Nawet nie garnek, a miednica. Huta. Hmm? Coś jakby było. Popatrz, Artur. Tego jeszcze nie grali.
Izolator, nie?
To jest ten tuczek do mięcha, nie?
<laughs> Izolator.
<laughs> Tuczek do mięcha, no pięknie. Boom. Patrzcie, to, to jest moc.
Co ma tu mamy?
Żeliwniok, piękny. Sztukanówka, kurde. Ja od razu sprawdzam, co jest pod nim. Piękny. Piękny fanciur.
Uh! No ale w łapie też zimno. <laughs>
A, czego się nie robi dla pieniędzy.
To samo.
A pod nim nic, dobra. O, jest coś. To jest nic. Pozdrawiamy Bogusia, pana tatę.
No, mamy takiego.
Jest coś, o jest. Ty to nie jest ta zbrojeniówka?
No takie coś to plata z broniówką, nie?
No. No i dobrze. Coś w końcu chyciło. Oj. I puściło. Kotlecik. A, jaki fajny. Cygaro kubańskie. <laughs> Tak zwany kuban.
Ziom.
No.
Patrzcie, jaki okaz fauny. Tu jest ryba. Pstrąg łękawkowy. No ale zobaczcie, znowu jakiś... O, zobaczcie. Tak się nie zachowuje ryba, która jest zdrowa chyba. Jak neptyk. Nie wiem. O. Wiadomo, dzień bez zawiasa dniem straconym. Wiecie co? Na oko patrzę. O, żaba uciekła. Przyłożyłem do tego magnes, a to łapie. A to żywcem łapie. Blacha. Taka piękna. A, to jest parapet w zasadzie. Tak jest. O, idzie. Idzie, idzie, idzie. No i niebieski, wiadomo.
Akurat niebieski garnek.
Wiadomo, że musi być niebieski. No i dobrze. Niebieski też przetopią. Tego jeszcze nie grali. Narty wodne wyjąłem. Ale jaja. Patrzcie, z kolorem.
Kur.
S dwieście dwadzieścia dwa. Kurde. Piękny fant, trzeba zabrać. Mi się coś tyczka zaczepiła, ale wiecie co?
Mieć, nie?
To jest amelinium z pralki. Tyczka mi w to weszła i się magnes zaczepił. No i kto powiedział, że magnesem koloru nie można łowić? O, a tu pod tym jest coś jeszcze. No, tylko mam nadzieję, że nie pralka. O kurde, patrzcie. Kolejna wyżymaczka. Ostatnio.
U Artura wyżymaczka, u mnie jakiś taki spalona wersalka.
Uważaj na szkło. Czekaj, daj. Daj szkło. Daj, daj, daj.
Widzisz? <laughs> Taki mechanizm z wersalki.
O.
I trochę, trochę drzewa.
Opa. Piękny fanciur. Ech, a tu żaba. O, patrzcie. The frog. Łękawkowy frog.
Jeszcze się złapała mi kamera.
Dzień dobry, żabo.
Mak, mak. Nie będzie widać błysk. <laughs>
<laughs> Uciekaj! Orzeł leci! <laughs> Idziesz? Idziesz. O, uchwyt od rynny. Lubimy to. Coś mi złapało magnes i nie chcę go puścić. O, taki pręt ze starymi majtkami.
A tym razem co? O, kratka od pieca. No nie no, muszę iść po wiadro. No, powiem wam, tak to można łowić. Człowiek stoi w miejscu i tylko gramy dorzuca do wiadra. I jeszcze więcej.
No i coś tu deski gwoździmy wyrzucę.
<laughs> No, pięknie. Spójrzcie, ile gwoździ.
Pewno jeszcze zejdzie, nie?
To co? Ostatni wieloryb, ruła, gwoździe i znikamy. Arturowi się śpieszy.
No, widzi na mnie. Maruda. Maruda na magnesie.
Dokładnie. Nie no, o, to będzie ostatni fant. O, tak jest, proszę. Taki krzyżak. Pyk. I spadamy. Powiem wam, o, żaba. Ciągle jak tu jestem, zastanawiam się, czy tu są ryby, ale ten widok mnie zabił. Ten karp jest po prostu gigantyczny. Nie wiem, czy karpie żyją w Łękawce, no ale ten skąd się tu wziął i coś go zjadło, nie? Kurde, masakra. A tutaj obok pokażę wam inny artefakt. Patrzcie, jak się wygrzewa w słońcu. Przepiękna butelka. Ha, bierzemy. Super. I tak, kochani, podsumowania nie będzie jako takiego. Na podsumowanie zapraszam do Flaminga. Na kanał Flaming Recykling, wiadomo. My jedziemy aleją dębów, buków, jesionów i orchidei. Zmęczony jestem, kurde. Papaty. Nie płacz, kiedy odjadę. <laughs> I pojechał. Bon voyage.